Cześć moi drodzy osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Dziękuję za piękne komentarze, za to, że jesteście i za subskrypcję kanału. A jakie karty już Wam mówię? Wasze możliwości finansowe na ten czas, dziewiątka pucharów. Jak działać w miłości? Trzy buławy. Co przybliży Was do sukcesu zawodowego? Giermek mieczy. Jak tutaj podejść do rodziny? Wisielec. Seniorzy, ich energia to giermek denarowy. Jakie sygnały może wysyłać do nas organizm i na co zwrócić w kwestii zdrowia oczywiście uwagę. No i co przyniesie osobisty spokój? Trzy pucharki. Zaczynamy od dziewiąteczki pucharków. Bardzo fajna karta przepychu, spełnienia marzeń, obfitości. No i tutaj te finanse będą, tylko że możecie przy tej karcie też chcieć wydawać. Tak więc obfitość, niezależność, spełnienie oczekiwań, ale też i możliwość wydawania, no bo to jest też celebracja, lekkość po prostu. Jak działać w miłości? Trzy buławy. Komunikować się, podróżować, jeżeli mamy ukochaną osobę, planować podróż, wyjechać, spędzać miło czas, relaksować się. I w ogóle jest to karta działania, więc nie stoimy w miejscu, pokazujemy się, doświadczamy, okazujemy emocje w bardzo taki spontaniczny sposób, co będzie kluczowe, ale jest to piękna karta na miłość, realizację planów, zbliżenia do ukochanej osoby lub poznania niezwykle fajnej osoby z dużym potencjałem na rozwój emocjonalny i właśnie tutaj konkretny, czyli na związek. Co przybliży Was do sukcesu zawodowego? Spryt, elokwencja, wykorzystywanie okazji, ale uważajcie na dezinformację, oszustwa. Piękna karta na naukę, bo możecie teraz mieć bardzo niezwykle taki chłonny i błyskotliwy umysł, który po prostu będzie chłonął jak gąbka wiedzę i będzie to naprawdę dla Was niezwykle korzystne. Jak postępować z rodziną, tak? Wisielec. No wisielec jest specyficzny, bo on jest odwrócony w jakimś sensie, no, do góry nogami, tak? A więc nie możecie standardowo działać. Musicie albo się w jakiejś kwestii poświęcić lub w ogóle zatrzymać i wstrzymać, bowiem cierpliwość jest kluczem, być może ten okres jest potrzebny, by coś się zresetowało, zmieniło. Seniorzy, giermek denarów, karta tutaj także dla Was nauki. Możecie się doszkalać, pogłębiać pasję, poszerzać wiedzę, Czytać dużo oczywiście, spędzać czas z młodymi osobami lub młodszymi. Jest to też karta w ogóle powodzenia u młodszych osób. No i generalnie zadowolenia z siebie, prozaiczności dnia, bo tutaj ten tydzień nie będzie jakiś bardzo mocno obfitował w miłość na przykład, czy wyznanie. Będzie raczej powtarzalny, taki przewidywalny, ale za to możecie się bardzo wiele nauczyć, czy zacząć coś od początku. Dalej, zdróweczko. Co może wysyłać zdróweczko? Kwestia rozliczenia, karta sądu ostatecznego. Karta podsumowań może oznaczać, na przykład dla jednych będzie kartą sukcesu, tak, no bo starali się, bo trzymali pewnych kanonów, pewnych zasad, ale jeśli tutaj, no niestety nie działaliśmy zgodnie z jakimiś tam opcjami i no właśnie zasadami, wtedy może być to karta reprymendy. Karta szpitala, uważajmy na te aspekty dokumentów, formalności, pilnujmy ich przede wszystkim, nie przekładajmy tych tutaj wizyt lekarskich, no i nie popełniajmy błędów z przeszłości. Jest to też również karta wskazująca na słuch, ucho, problemy z uszami, ze słuchem. No i karta błędnika, tutaj może być problem z utrzymaniem równowagi, czasami to też się pokazuje. Jak również zwróćmy uwagę na jakieś rady, które będą teraz płynęły do nas z różnych źródeł. No i co powinniśmy robić, aby osiągnąć spokój, taki sukces, takie spełnienie w tym momencie? Trzy puchary, bawmy się, cieszmy, celebrujmy, pójdźmy na imprezę, dajmy się zaprosić, bądźmy wśród ludzi, po prostu chwytajmy życie w tym momencie, no w kwestii zabawy, tak? Pozwólmy sobie na to, bo czasami nie pozwalamy sobie na świętowanie, a więc rozerwijmy się w taki bardzo pozytywny sposób. I tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Przechodząc dalej do wodniczków, witam serdecznie, drogie wodniki. No i już Was serdecznie tutaj zapraszam na horoskop tygodniowy. Bardzo dziękuję, że jesteście. Także dziękuję za subskrypcję kanału oraz za łapeczki w górę. No i drogie wodniki, jaka karta będzie Wam przypisana do aspektu finansów, tak? Jakie Wasze możliwości będą, to Królowa Buław. Jak działać w miłości? Drzewo życia. Co przybliży Was do sukcesu zawodowego, to księżyc. Jak postępować w kwestii rodziny? Wędrowiec. Seniorzy i ich energia wieża. Jakie sygnały wysyłać może organizm w tym momencie i na co zwrócić uwagę w kwestii zdrowia, to as buław. No i co przyniesie osobisty spokój na ten czas, to 8 denarów.
Zaczynamy od Królowej Buław, która jest kartą wskazującą na energię kobiecą. Może symbolizować Was oczywiście, Waszą siłę przebicia, zaangażowanie, charyzmę. No, wszystko przyjdzie, bo będziecie pracować, działać ciężko mimo wszystko, bo Królowa Buław jest taka, że ona poprzez swoje zaangażowanie zdobywa, tak? Ona jest przebojowa, silna. Może też oznaczać, że jakaś kobieta wpłynie pozytywnie na Wasze finanse i też będzie tutaj bardzo dynamicznie uczestniczyć właśnie w kwestiach finansowych na ten czas. Jak działać w miłości? Drzewo życia, 79. karta w tarocie snów. Jest to karta, no, to co się dzieje, dzieje się, wszystko co się dzieje, dzieje się dobrze. Oczywiście specyficzna odpowiedź, ale jest to też dobra odpowiedź. Na pewno dla tych, którzy mają pozytywnie zapisane pewne kwestie, powinni się cieszyć, tak, z dobrych relacji, że mają powodzenie, że po prostu los im sprzyja, bo to jest im teraz tak zapisane i energia wdzięczności. Natomiast jeśli mamy jakieś problemy, to tutaj no, nie zużywajmy niepotrzebnie tutaj tej energii żalu na to, dlaczego ja i dlaczego mnie to doświadcza, tylko naprawdę próbujmy jednak mimo wszystko coś zmieniać, ale nie stójmy w miejscu i nie rozgrzebujmy tej energii właśnie żalu. Jak podejść tutaj, a co przybliżę, przepraszam, do sukcesu zawodowego Księżyc. Księżyc to specyficzna energia. Uważamy na ocenę ludzi, na ocenę sytuacji. Czasami niestety wilk jest w owczej skórze, więc wszystko dokładnie analizujmy. Bądźmy też tajemniczy, nie mówmy w ogóle tak o swoich planach, bowiem być może ktoś niekoniecznie jest po naszej stronie i możemy się o tym boleśnie przekonać, jeśli na przykład za bardzo będziemy ufać, czy za bardzo mówić o pewnych kwestiach. Bądźmy tajemniczy i tutaj nie oceniajmy też powierzchownie pewnych sytuacji. Obserwujmy, analizujmy. Jak podejść z kolei do rodziny? Wędrowiec. Wędrowiec jest w ruchu. Możemy odwiedzać bliskich, podróżować, komunikować się. Jest to lekka, bardzo beztroska, niezobowiązująca energia. Tutaj czas spędzania z dziećmi, oczywiście młodymi osobami. No i taka świeża energia, tak? Możecie też fajnie z rodziną spędzić czas podczas podróży. Może zaplanujecie ją, także jakaś mała zmiana miejsca zamieszkania, czy na przykład, a no to wyjadę do Was na parę dni i tutaj sobie spędzimy tak lekko, fajnie, miło, przyjemnie. No i ten wędrowiec właśnie o tym świadczy. Seniorzy mają energię z kolei wieży, no jest to karta rozłamu, wypadków, upadków, tych nieprzyjemnych zdarzeń losowych, czasami kłótni, czasami czegoś, co nagle się wydarza i co rujnuje, tak, daną koncepcję, daną relację, no to czasem strata ubogość, upadek, żeby potem pozbierać się na nowo. Cios, który w jakimś sensie ma też zmienić wasze podejście. Czasami wieża jest taką kartą, że po prostu musimy sobie coś uświadomić, że coś nie funkcjonuje dobrze i to musi upaść, musi się zrujnować, może być nieprzyjemne, ale ma też ten aspekt zbawienny. Pamiętajmy, że wszystko się dzieje z jakiegoś powodu i nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jakie sygnały wysyłać będzie organizm? As buław, nowa energia, nowe schorzenia, tak, bo ten as akurat jest bardzo mocno na nowe rzeczy, tak, nowe schorzenia, nowe stany zapalne, nowe stany podgorączkowe, no nowa energia, tak, nowe dolegliwości, nowe bóle mięśniowe, nowy obszar. Uważajmy na plecy, oczywiście kręgosłup, rdzeń kręgowy, no i wszystko co nowe, tak, jakby ta nowa energia może być tu. Nowy też sposób leczenia może się objawić, który będzie pomocny, no ale jednak trzeba będzie zacząć działać. No i co przyniesie Wam osobisty spokój? 8 denarów, karta pracy, pracy nad sobą, pracy nad obowiązkami, nad chronologią, rzetelnością, powtarzalnością. Nawet jeśli macie to w swoim życiu, to nadal macie nad tym pracować. Być może jest to Wasze takie kwestie, które są do wypracowania, przejścia, zrozumienia, że to na przykład jednak daje jakieś ukojenie i spełnienie. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Zobaczmy, kto dalej jest tutaj. Ano, idziemy do zodiakalnej rybki. Witam serdecznie, drogie rybeczki. Już patrzymy, co tam u Was. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście, za piękne komentarze oraz za subskrypcję kanału. Patrzymy na aspekty podstawowe. Wasze możliwości finansowe, rybki, na ten czas 10 buław. Jak działać w miłości? 6 buław. Co przybliży nas do sukcesu zawodowego? As buław. Jak podejść do rodziny? 5 buław. Seniorzy, ich energia 10 pucharów. Jak tutaj spojrzeć na kwestię zdrowia i jakie sygnały może organizm wysyłać? Dwójeczka denarów. No i co przyniesie Wam osobisty spokój? 6 pucharów. Pierwsza karta to 10 buław na finanse. Jakie są to możliwości ciężkie? Myślę, że uważajcie na wydatki, na obciążenia różnego rodzaju. Możecie się też bardzo mocno tymi finansami stresować. Może nie być tak źle, ale jednak ciągle coś, ciągle coś i pewne rzeczy mogą się piętrzyć. Nie dodawajcie sobie teraz nowych zadań, wymagań finansowych, bo na razie te zasoby pokazują się ograniczone fizycznie, psychicznie, sytuacyjnie, mentalnie.
Jak działać w miłości? 6 buław. No jest to karta sukcesu, zwycięstwa. Pokazujmy się, bądźmy przebojowi, silni, dominujący w jakimś sensie, tak? Okazujmy tutaj tą pozytywną energię. Tak, jest to karta też zdobywcy mimo wszystko, a więc promieniujmy tą pozytywną energią. Może być też spotkanie na przykład osoby, która kojarzy nam się z sukcesem, lub na przykład w relacji będziecie kimś, kto będzie reprezentować sukces, lub nasza połówka będzie tutaj przeżywać okres zwycięstwa i wy również będziecie wraz z nią zwycięzcami. Co przybliży Was do sukcesu zawodowego? As buław, nowe energie, nowe pomysły, nowe osoby, zmiana kierunku całkowita. Ten as jest specyficzny, bo on całkowicie zmienia, rewolucjonizuje, ale jest to bardzo ważne, czyli, <clears throat> przepraszam, czyli edycja tego, co żeście zaplanowali w bardzo nowej, spontanicznej odsłonie. Jak podejść do rodziny? 5 buław, karta konfliktów, zmagań. Myślę, że tutaj uważajmy na to, byśmy nie byli wciągani w jakieś przepychanki, ani też nie byli prekursorami energii, agresji, która przerodzi się na agresję, czy przełoży na agresję innych po prostu osób. Uważajmy na konflikty nasze i na to, byśmy my nie stali się też punktem zapalnym w jakiejś kwestii. I nie dołączajmy się po prostu do tego, do zawirowań. Seniorzy, piękna karta dziesiąteczki pucharów, karta wskazująca na dar losu, bardzo fajne okoliczności, tutaj zbiegi okoliczności, coś dobrego się wydarzy. Karta spotkań rodzinnych, karta na przykład spotkania też osoby takiej do relacji, dobrych splotów okoliczności, nagrody, otrzymania pieniędzy, prezent, coś takiego dobrego. Tutaj bardzo dużo fajnych rzeczy się powinno wydarzyć i powinniście być przeszczęśliwi, bo to karta harmonii i spełnienia. A jeżeli jesteście po rozstaniu, to albo się pojednacie z osobą, którą znacie, tak, która była niedawno, tak, albo poznacie kogoś niezwykłego, kto po prostu będzie działać niczym balsam i będzie to cudownie fascynująca, dobra energia. Dwójeczka denarów w kwestii zdrowia. Jakie sygnały może wysyłać organizm? Zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii, problemy z oczami, podwójne narządy. No i tutaj organizm może wymagać tego, że będzie trzeba coś opłacić, tak? No bo to są finanse, takie dodatkowe, tam może chodzić o ćwiczenia, może chodzić o jakieś leki, dodatkową wizytę. No i tu balansowanie też między dwiema terapiami, opiniami dwóch lekarzy, opcjami, koordynacja. No ale jest to też dobra karta, bo niesie nadzieję, że jeśli to wszystko pogodzimy, to tutaj naprawimy coś, co jest na razie chwiejne, a potem będzie stabilne.
No i co przyniesie osobisty spokój, 6 pucharów, powrót do przeszłości, karta rodziny, bliskich osób, tak, może chodzić o przyjaciół, może chodzić o dzieci, może chodzić o osoby, które budzą w nas bardzo pozytywne emocje. Też powrót do tych obszarów, źródeł, miejsc, które są dla nas tym ukojeniem, a więc do przeszłości i zwróćmy uwagę, bo ta przeszłość pozytywna niech niesie energię nam balsamu i właśnie spełnienia spokoju. Tak więc skłońcie się w tę stronę, a będzie fajnie i to przyniesie właśnie te ukojenie. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.